Matematyka, poziom rozszerzony, matura próbna, grudzień dwa tysiące dwudziesty drugi, Centralna Komisja Egzaminacyjna, zadanie szóste. Link do pozostałych zadań znajduje się w komentarzu pod filmem. W trójkącie A B C poprowadzono dwusieczne kątów przecinające boki A B C, A C i A B tego trójkąta odpowiednio w punktach K L M. Punkty, punkt P jest punktem przecięcia tych dwusiecznych. Na czworokątach C L P K oraz B K P M można opisać okrąg. Udowodnić, że trójkąt jest równoboczny. Ja tutaj zrobię rysunek trójkąta. Wiem z odpowiedzi, że on ma być równoboczny, ale nie rysuję równobocznego, żeby się nie sugerować pewnymi rzeczami, które wynikają z trójkąta równobocznego. Ja po prostu tego nie wiem. Tak samo no właśnie jak tutaj teraz rysuję dwusieczną, ona ani nie idzie do środka boku, ani nie jest prostopadła. To znaczy oczywiście w trójkącie równobocznym tak tutaj będzie, natomiast ja nie mogę się tym sugerować, więc, e, więc rysując, rysuję dowolny trójkąt i tylko będę pilnował tego, że to jest dwusieczna, czyli alfa przez dwa i alfa przez dwa. E, Podobnie i teraz e, bok B C, odpowiednio punkt K, z wierzchołka B idzie druga dwusieczna. Ona tutaj dzieli kąt na beta przez dwa i beta przez dwa. I bok A C to jest punkt L. I z wierzchołka C idzie trzecia dwusieczna. Ona dzieli kąt na gamma przez dwa i gamma przez dwa. I tu mam punkt M. Punkt M. Przecinają się w punkcie P. Wiem, że na czworokącie C L P K, czworokąt C L P K, to jest ten czworokąt, można opisać okrąg, czyli tutaj jest okrąg. Z tego wynika, że sąsied-, kąty leżące naprzeciw mają razem sto osiemdziesiąt stopni, czyli tutaj oznaczę ten kąt przez delta i mam gamma plus delta jest równe sto osiemdziesiąt stopni. Trójkąt, czworokąt B K P M, B K P M, czyli ten. Na nim też można opisać czworokąt, czyli tutaj Na przykład kąt phi, czyli phi plus beta jest równe sto osiemdziesiąt stopni. Kąt delta, tu mam kąt wierzchołkowy do delty z tej strony i mam trójkąt alfa przez dwa, beta przez dwa i delta, czyli alfa przez dwa plus beta przez dwa plus delta jest sto osiemdziesiąt stopni. No i podobnie z tej strony mam kąt wierzchołkowy phi do tego kąta i w tym trójkącie A P C mam <clears throat> alfa przez dwa plus gamma przez dwa plus phi jest sto osiemdziesiąt stopni. No i coś, co jeszcze wiem oczywiście od samego początku, że trzy kąty alfa plus beta plus gamma mają sto osiemdziesiąt stopni. Wyznaczę tutaj z tego równania deltę. To tak jakbym układ równań miał coś w tym stylu, czyli delta jest równe sto osiemdziesiąt odjąć gamma. I tą deltę podstawię tutaj do, do drugiego równania, czyli alfa przez dwa, alfa plus beta przez dwa plus sto osiemdziesiąt minus e, gamma, to jest podstawione zamiast delty, równa się sto osiemdziesiąt stopni. To tutaj mi się skraca. Teraz wracam do tego czerwonego, czyli alfa plus beta jest równe sto osiemdziesiąt minus gamma i podstawiam to zamiast tego licznika, czyli sto osiemdziesiąt minus gamma przez dwa odjąć gamma równa się zero. No to pomnożę razy dwa, czyli sto osiemdziesiąt odjąć gamma odjąć dwa gamma równa się zero, minus trzy gamma równa się minus sto osiemdziesiąt stopni, czyli gamma jest równe sześćdziesiąt stopni. Czyli ten kąt tutaj ma sześćdziesiąt stopni. I analogicznie będę robił w tym drugim przypadku, wyznaczam phi, czyli phi to jest sto osiemdziesiąt minus beta, czyli alfa przez dwa plus gamma plus i zamiast phi jest sto osiemdziesiąt minus beta jest równe sto osiemdziesiąt stopni. sto osiemdziesiąt stopni się redukuje. Z tego wzoru alfa plus gamma to jest sto osiemdziesiąt minus beta, czyli sto osiemdziesiąt minus beta przez dwa minus beta jest równe zero razy dwa. sto osiemdziesiąt minus beta minus dwa beta równa się zero, minus trzy beta równa się minus sto osiemdziesiąt, czyli beta jest równe sześćdziesiąt stopni. Czyli ten kąt ma sześćdziesiąt stopni. No to skoro ten do góry ma sześćdziesiąt i ten po prawej ma sześćdziesiąt, to znaczy, że ten też musi mieć sześćdziesiąt stopni, co należało wykazać.